Jakie są dwa tryby jazdy rowerem po Pustyni Błędowskiej? Grzęznę i prowadzę. Brzmi znajomo? Kiedyś tak było, ale to już przeszłość. Dziś czeka na Was nowa, siedmiokilometrowa ścieżka pieszo-rowerowa. Betonowa i szeroka na dwa i pół metra. Prowadzi od Róży Wiatrów aż do granicy województw śląskiego i małopolskiego. Po drodze punkty widokowe i miejsca do odpoczynku. A nasz ulubiony zakątek? Malownicze miejsce nad rzeką Biała Przemsza z drewnianą wiatą, piaszczystym brzegiem i widokiem na pustynię. Chcecie zrobić dłuższą trasę? Dodajcie drogi leśne i macie przynajmniej szesnaście kilometrów ciekawej pętli. My przejechaliśmy pustynię na rowerach, ale pieszo też jest ciekawie. Spacer po pustyni bez obaw, że zgubicie buty w piasku. Ścieżka ta to szansa na spacer jak nigdzie indziej w Polsce. A na koniec dnia zachód słońca z punktu widokowego Czubatka. Możecie tam podjechać autem. I jeszcze mały sekret. czterysta metrów od ścieżki czekają stawy ukryte w lesie. To jak? Gotowi na pierwsze kilometry w sezonie? Pustynia Błędowska czeka.